Cześć, dzieci, dzieciaki i kukuryku! To ja, Kogut Rubin. Jakie zwierzę dziś odwiedzimy? Na początek mała zagadka. Jak myślicie, do kogo należy taki śmieszny ogonek? <laughs> To chyba jakieś małe zwierzątko. Zobaczmy kolejną część. A co za zwierzę ma takie masywne nogi? Nie należą chyba do kogoś małego. Poproszę kolejną część. A co za zwierzę ma takie ciosy? Tak! Zgadza się! Dzisiejszym bohaterem jest słoń. Słonie to największe zwierzęta lądowe na świecie. Samiec słonia może ważyć nawet 6 ton. To tyle, co duża koparka. Słonie są ssakami, czyli rodzą swoje młode i karmią je mlekiem. Małe słoniki są bardzo pocieszne. Co według Was jest najbardziej charakterystyczne dla słoni? Oczywiście są to nos, uszy i zęby, czyli trąba i duże uszy i ciosy. Ciosy to są ich zęby. Mówi się na nie kły, ale to jest błąd. Rosną one przez całe życie słonia. Im jest słoń starszy, tym są dłuższe. Pamiętajcie, że to są ciosy. Słoń ma też duży nos, czyli trąbę. Oczywiście oddycha nią, ale również za jej pomocą pije wodę i wkłada do buzi pokarm. Słonie mają też duże uszy. Choć bardzo dobrze słyszą, to wcale nie jest to ich jedyna funkcja. Słonie zamieszkują ciepłe tereny. Z tego powodu muszą sobie jakoś radzić z gorącem. I tu z pomocą przychodzą ich uszy. Wachlując się uszami, ochładzają swoje duże ciała. Fajnie, prawda? To może wy spróbujecie ochłodzić się uszami? <laughs> Co, trudno, prawda? <laughs> Słonie żyją w dwóch miejscach na świecie. Zamieszkują tereny Azji Południowej oraz Afryki. W Afryce żyją słonie afrykańskie i słonie leśne. W Azji natomiast słonie indyjskie.
Słonie afrykańskie żyją na sawannach, a słonie leśne i indyjskie zamieszkują dżunglę. My dziś odwiedzimy słonia indyjskiego. Zapraszam do zoo! Jesteśmy w łódzkim ogrodzie zoologicznym z odwiedzinami u słoni. Teraz jestem na wybiegu dla słoni i będę go przygotowywał dla słonia Aleksandra. <laughs> Przepraszam, ale jak widzicie, mam mnóstwo pracy. <laughs> Słoń indyjski żyje w stadach, czyli w grupach. Takie stado może liczyć od 15 do 20 słoni. Są to zazwyczaj samice z młodymi, czyli mamy z dziećmi. Dorosłe samce natomiast żyją samotnie lub w małych grupach poza stadem. W stadzie przewodzi najstarsza samica i każdy słoń bardzo tego przestrzega, czyli jej słucha. Mam dla was ciekawostkę. Mama słonia czeka na narodziny swojego dziecka aż 20 miesięcy. To prawie 2 lata. Długo, prawda? <laughs> Na świat przychodzi małe, pocieszne słoniątko. <laughs> Powiedziałem małe. Waży 100 kilogramów. Wy, jak się urodziliście, ważyliście około 3 kilogramów. Słonie są bardzo uczuciowe. Mamy bardzo dbają o swoje młode. Maluchy po urodzeniu spacerują pod ciałami swoich mam. Małe słonie bawią się całymi dniami, ale nigdy nie oddalają się od swojego stada. Słonie doskonale pływają i chętnie pluskają się w błotnistych sadzawkach. Właśnie przygotowuję zbiornik z wodą dla słoni. Uwielbiają kąpiele, w czasie których używają trąb do polewania się wodą. Słonie są bardzo silne. Potrafią wyrwać albo przewrócić duże drzewo. Lepiej nie stawać na ich drodze. <laughs> To ja może się pospieszę z przygotowaniem tego całego wybiegu. <laughs> Dobra, już sobie pójdę. Ho, ho, ho. <laughs> Słoń Aleksander zjada dziennie około 100 kg jedzenia. Głównie jest to siano, warzywa i owoce. Ale dziś przygotowaliśmy mu prawdziwą niespodziankę. Będą to słoniowe lody. Tak jak wasze lody, specjalnie przygotowane, mrożone warzywa i owoce. A do tego sianko i pyszna kukurydza. Aleksandrze, jedzonko gotowe! Zapraszam!
Sianko i kukurydza i lody dla Aleksandra. <laughs> Ha. O! O! Ha, ha. <laughs> O! Ha, ha. A. Hopa! Gotowe! I teraz opowiem Wam, jak i co jedzą. Po pierwsze, słonie są roślinożercami. W ich naturalnym środowisku słonie indyjskie jedzą trawy, liście, korę z drzew, pędy bambusa oraz owoce, a wręcz uwielbiają figi. Po drugie, trąba to ich ogromny nos. Dzięki niej czują i oddychają. Pomaga im także w odpowiedniej pielęgnacji ciała, na przykład w osypywaniu się piaskiem lub polewaniu się wodą. Trąba to też ich ogromna... Jak wam to powiedzieć? O, mam! To ich taka łyżka do jedzenia. Trąbą mogą się nakarmić i napić się wody. Słoń na początku wciąga wodę do trąby, wkłada ją do buzi i wydmuchuje wodę. <laughs> Dla mnie jest to fascynujące. <laughs> Jesteśmy w Orientarium, w łódzkim ogrodzie zoologicznym. Tutaj w zoo mieszka słoń Aleksander. Aleksander przyjechał do łódzkiego zoo z Niemiec. Aleksander ma 43 lata. Jest spokojny i bardzo grzeczny. Jak widzicie, ma tylko jeden cios. Przypomnę wam o tym jeszcze raz, że słonie nie mają kłów, tylko ciosy. Stracił go, jak był małym słoniem. Kiedy biegał szybko po wybiegu, upadł i złamał go sobie. Cios musiał być usunięty, żeby mu się nie psuł. Aleksander to duży, wspaniały słoń. Waży ponad 6 ton. Jest jednym z największych słoni indyjskich w Europie. <laughs> To cześć, Aleksander! <laughs> Może mnie kiedyś odwiedzisz? <laughs> Pa, pa!
Jeśli ten film Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Koguta Rubina. Zapraszam na kolejne wizyty w świecie zwierząt. Będą to emu i lew.